Siemaneczko, moje mili ziomeczki, jestem SzymoxMC, a dzisiaj pogramy w Need for Speed Rivals. Dobra. I
Chyba nie zapomniałeś mówić o gościu.
kontynuuj.
Zapomniałeś powiedzieć o gościu.
Okej. I tak. Pod tym filmikiem proszę, ale proszę, dajcie... A. I zapomniałem. Y, przywitaj się, Szymon.
Dzień dobry. Miłego wieczoru.
Dzisiaj jesteśmy u mnie na chacie i nagrywamy tego Need for Speeda. A proszę, ile, Szymon, chcemy łapek?
<laughs> Najwyżej jakby był się stał cud to pięćdziesiąt, ale tak bez wym-, pre-, przez wymagania to może być trzydzieści na przykład.
pięćdziesiąt łapek w górę. Dajcie dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści i albo pięćdziesiąt łapek, proszę. Ja nie robię to dla, dla hajsu, bo ja to y, nagrywam dla, y, dla siebie i dla was. Hmm. My to z Szymonem nie robimy dla hajsu. Nie, Szymi?
No, dla przyjemności.
Patrzcie, moje autko.
No fajne, fajne.
Moje autko. Moje auto. Nie mogę. Moje auto. Dobra. Widzicie, moje auto. Widzieliście moje auto, nie? Widzieliście.
Słaby, a to słaby.
O, właśnie. Zapomnieliśmy, Szymon, powiedzieć, co będziemy też dzisiaj nagrywać jeszcze. Wiesz co, nie? Będziemy nagrywać konterbloka! <clears throat> Wiecie, co to jest konterblock, nie? Wiecie, wiecie. To jest C S na Robloxie.
Może wtedy jeszcze pojadę do domu, ale
Dobra, ziomy. Nie wiem. Do kryjówki auto zmienimy. Blid. Chcę auto zmienić.
to musiałem.
Nie, tutaj muszę jechać. Dyk, dół muszę jechać. Co jest? Nastąpił rozpo...
Wstąpił... Co jest?
Rozłączyła, nie ma neta.
Paweł!
No.
Ten... Czekajcie. Dzwonię. Nie ma wchodzenia już na konto. Po... Zmieniam hasło, kurde. Czekajcie, widzowie. Wychodź z tego! Z Need for Speeda. A, a, no sorry. <clears throat> Po coś mi wystąpił błąd. To dobrze. Okej. <clears throat> Okej, to pa. To. <clears throat> Mhm. Ale ja będę teraz grał. No nara. Jestem, widzowie. Wyszedł. W końcu. Nie piszcie, la że lagi mam, bo tak zawsze gram. Ta gra zawsze tak się... To nie są lagi, po prostu to tak się dzieje w tej grze. Nitro włączam. Dobra, jadę do garażu, zmieniam auto. Chcę zmienić auto. I co? Ej, nie mogę zmienić, widzowie, auta. Co? Czekajcie. Muszę na mapę wziąć. No chcę wejść. A, to do tyłu muszę. Dobra. Tu. Hm. Tu muszę. Dobra, widzicie, ja ślepy jestem. Up. Up. Zmieniamy. Au. Czekajcie, S M S. Kto mi wysyła? Dobra. Fajnie, Hogaty wysłał mi, że filmik wstawia. No fajne. Nie, chcę sobie zmienić auto.
Czy ty lubisz Hogatego?
Hmm?
Może na YouTubie myślałem, że on ci w S M S-ach napisał.
No widzisz. Widzisz. Widzisz tą moc? Kurde. Dobra. Git, jadę tym.
Co to jest za samochód, powiedz, jak on wygląda?
Ford Mustang G T.
O Jezu, jak fajnie go zmodyfikowałeś.
No.
Ale nie mam chyba tej gry, ja mam inną wersję.
Ty masz Most Wanted.
No. Taką. Ona kupię sobie kiedyś. <clears throat> O nie, kupię sobie naj, najlepszą, tam, to, to jest fajna.
Najlepsza to...
Najnowsza.
Najnowsza to jest ta.
Nie, jest jeszcze nowsza.
No ta za y, dwie...
Jakieś chyba... E,
Ta za dwieście to jest jedynka. Po prostu ulepszona. Need for Speed. To jest jedynka.
to, to chyba jakieś e, dwa, dwa, dwa miesiące temu jakieś. To, to jeszcze w tym roku wyszło.
Dobra.
Przecież są jeszcze tego reklamy.
Nie ma.
Tak, były na telefonie. Oglądałem sobie na YouTubie, patrzę, P G dwanaście. To. Jest taka, tak fajna.
Nie opłaca się tego Need for Speeda.
Dla mnie on jest bardzo fajny.
To jest jedynka. W kinach od czternastego marca. No zobacz to. Zobacz moje auto. No nie. Ty to widzisz? Nara, jadę. Dobra, up. O kurde, pały. Fuck, fuck, fuck. Uciekamy. <laughs> Gonią mnie. O nie. Gonią, gonią. Dobra, nara wam. Kurde, nitro włączam i nara. Robię z buta wjeżdżam. O kurde, nie! Doganiają mnie. Gnuję. Bramy. Właśnie go zgubię. Bo ja mam nitro, a on nie ma. Pa jak on jest daleko. Tyle. Nie wiem.
O kurde, dogania mnie. Już sześćset punktów mam. Widzicie, moi mili widzowie, ucieka przed pałami. Fuck!
Dobrze.
Fuck! On mnie nie złapie.
Też
Kurde, ziomek.
Może
No, tu się rozwala. Tutaj... Złapał mnie chyba. Nie! Dobra, nie złapał.
Direct hit. Racer systems are offline. Slowing down.
No, tu się rozwala ich. Zgubię go, zobaczysz. Tu wjadę i pa. On tu nie może wjechać. Tu jest zmienianie tego. Yy, odnawianie auta.
Dispatch ten forty-two at reckless driving.
Dobra, uciekliśmy mu. Widzicie, <laughs> moi mili widzowie, nadal pały nas gonią. Fuck! I przed! No! O kurde, namiar! Namiar! O kurde, nie! Fuck! Fuck! Kurde, ziomek! <laughs> Wyprzedził mnie! Dobra, pitalać!
to jest rozwalę.
Code three pursuit. We need additional units.
Eee. Drift! Nie reaguję, to właśnie tak gra idzie.
To tak gra chodzi. Uciekamy, moi mili widzowie! Do kryjówki!
Endangering public safety. Rapid takedown advised.
Fuck! Nie! Fuck! Nie właśnie. To jest jak w starym Need for Speedzie! To jest jak w starym Need for Speedzie. I tak spieprzysz im. Ja! <laughs> Ten jedzie w słup, nie? Dobra, ja im już uciekłem.
Dispatch, we need backup. This guy's getting away from us.
Już mnie nie złapią.
Keep us advised.
Ucieczka. Ucieczki im zrobię. Ucieczkę. Ucieczka, ucieczka. Jest, uciekłem im. Trzy tysiące punktów dostałem. No, gracz jakiś. Mhm. To, to jest zawsze online. Jedziemy, moi mili. A ja go mogę rozwalić. On ma fajną furę. No i co? Nie. Wezmę sobie inne. Jak się tu rozwali komuś auto, to już trzeba inne brać. Dopiero na drugi dzień będzie to samo. Dobra. Fuck. Fuck. No to będę musiał sobie inne wziąć. Dobra, drugiego. Już. On ma piąty level.
Czemu?
Kurde. I tak nie ucieknie mi.
Mówię to dokładnie.
Puh! Po nim! Kurde, ziomek! I masz! Pyk! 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 Ci ziomek zrobię. Pyk! Dobra, jestem koło kryjówki, ale ja jadę za nim. Dobra, widzicie widzowie. Yy, za chwilę koniec odcinka, ale dogonimy go. I tak go zabijemy. I tak go zrypię i tak. Na policję się jeszcze mogę przenieść, ale nie chce mi się. To wiecie, że ja mogę na policję, bo każdy chyba już w to grał. Kurde, jak go zrypałem! Nie, piękne to było. Gdzie on jest? Pa, go zrypałem, widzisz? Jak hapu mu zjechałem. Nie wiem, bo to jest jakiś pierwszy gracz. Ja mam drugi dopiero na tym aucie. Na innym mam dziesiąty. Mhm. Fuck! Fuck! Rypnęłem drzewo.
I się rzuca.
Już. A, nie ucieknie. Tu jedzie. Bo on jechał do tego chyba. On był w swojej kryjówce chyba. Nie, szósty level ma już. No on ma szósty level.
Czemu?
No bo nie wiem. Zapitala teraz szybko strasznie. Tam jedzie. Cały czas. Widać go. On go zna. O kurde, policja.
All units are pursuing a ten forty-one on Grapevine Drive.
No nie.
Looks like a possible code three pursuit.
Ole go rozrypałem.
No.
Officer in pursuit of suspect vehicle.
Ja go rozrypałem.
Assistance has been requested.
To jest ten sam policjant, co nas gonił. Pijany kierowca. Dobra, dogonię go.
Dispatch, I got a ten forty-one on Grapevine Drive.
Chyba.
I'm in pursuit.
Nie wiem.
Dispatch to all units, we have a pursuit in progress.
On sobie jeździ po mieście cały czas.
All nearby units converge on the location and support pursuing officer.
Zwiedzamy se po drodze. Ja tu jeszcze, wiecie, ja nie widziałem wszystkiego. Ja tylko o tą grę nie, niedługo mam. Ale se trochę pograłem. Widzicie, jakie mam. Kurde, auto.
Dispatch, suspect reacquired. Code three.
Jeszcze mam Porszaka. Ujo! Fuck! Nie! A nie, go złapię tutaj. Chyba. Tak, złapię go. Nie! On już pojechał do góry. Fuck. Tu on jest na górze. Też jestem tu na górze. Kurde, on wraca. Nie! A tak jak... Nie, to wcześniej dobrze pojechałem. Tam już jest. O fuck.
Ja?
Już nitro nie mam. Fuck. O fuck. Tu też pały są. Fuck, rypnęłem w policję. No, w takiego mutanta. Jeszcze mnie gonią. To jego powinni gonić, a mnie, nie, nie mnie. No bo on przecież przekroczył prędkość i ja. Ale on, ten, on pierwszy. Też. Dobra, tysiąc punktów. Fajnie. Tu mi się pokazuje, gdzie jest policja.
No.
Za chwilę będzie. No, bo oni mają bryki. Ja nie mam na full wypasie, ja mam tylko dwa auta. Dobra, dostał! Bo przez uciekanie się dostaje.
Fuck, fuck. Dobra, ale na szczęście nie... Nie za mocno walnęłem.
No, dokładnie.
No tu jest jakiś kot. Co on tu zjeżdża ciągle? Ziomek, co ty kurde? Co on kurde tu robi? Fuck!
All units be
Fuck!
Nie!
advised, continued progress of a ten forty-one.
O, tu jest!
Officer requesting backup.
Jedzie. O kurde, odnowił se. Ale życia ma tyle samo. Co on robi? No. Co jest?
Sieć ci rozpierdoliło.
<sighs> Widzicie, widzę, ale dobra, tu zakończymy odcinek.
To nie Paweł był.
Jeśli się wam film spodobał, to mówię, dajcie pięćdziesiąt łapek w górę. Ja się z wami żegnam, na razie, cześć, papa, hej.
Mają dwa lata. To teraz stawiaj.